Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. Dziś taka recenzja przedpremierowa najnowszej produkcji wydawnictwa IPN pod tytułem 111 Alarm dla Warszawy. Jest to gra dla dwóch osób, czas gry około 30 minut. Gra bazuje na ich wcześniejszej grze 303. Także zobaczmy, o co w grze chodzi, jakie są mniej więcej zasady i zaraz wracamy i powiem Wam, co o tej grze sądzę. Zapraszam. Tak prezentuje się gra 111. Na początku oczywiście rozkładamy planszę. Wskaźnik paliwa ustawiamy na jedynce. Teraz gracze będą grali mecz i rewanż. I gracz, który gra stroną polską, bierze 4 myśliwce na takim niebieskim tle i umieszcza je na takich zaznaczonych miejscach dookoła Warszawy. Następnie bierze żeton artylerii i umieszcza na Warszawie. Zaś gracz będący stroną niemiecką bierze 5 żetonów samolotów, 3 myśliwce, 2 bombowce, również układa je na miejsca startowe. Teraz gracze biorą po 2 żetony chmur i naprzemiennie losowo będą umieszczali te żetony na planszy. Obok planszy umieszczamy 10 znaczników strzału, takie czarne kosteczki, 3 kości strzałów, które pokazują nam krzyż niemiecki i szachownicę polską. I mamy 3 żetony maskujące. I tak przygotowana gra gotowa jest do rozgrywki. Gra trwa maksymalnie 8 rund, co wyznacza nam tutaj wskaźnik paliwa i każda runda składa się z 6 faz. Pierwsza faza jest to faza ruchu myśliwców niemieckich, czyli gracz będący stroną niemiecką może poruszyć swoje 3 myśliwce, każdego o 1, 2 lub 3 pola, może również nie poruszać myśliwca i może go poruszyć w dowolnym kierunku, tak aby zachował limit pól. Kolejną fazą w rundzie jest to strzał myśliwców niemieckich i bombowców. Ja Wam tu już przygotowałem taką sytuację. I myśliwce strzelają w zależności, ile pól się poruszyli. Jeżeli poruszyły się o 3 pola, niestety nie strzelają. Jeżeli o 2 pola, wtedy mogą rzucać jedną kostką. Jeżeli o jedno pole rzucają dwoma kośćmi. Jeżeli nie poruszyli się w ogóle, rzucają wszystkimi kośćmi. I przypuśćmy tutaj, ten samolot poruszył się jedno pole i te kosteczki są właśnie po to, żeby zaznaczyć nam, ile strzałów ma dany samolot. Czyli zaznaczamy dwie kosteczki. Jest to spowodowane tym, że może się zdarzyć, że będą wszystkie myśliwce strzelały i czasami będziemy mogli zapomnieć, o ile pól się poruszyliśmy. I teraz ten gracz bierze kości, rzuca nimi i w zależności co wypadnie, Taki mamy efekt. Ja już Wam nie będę mówił, to mamy w instrukcji, możecie sobie wyczytać. I możemy trafić przeciwnika, czyli po prostu wyeliminować samolot, możemy go uszkodzić, czyli przeciwnik odwraca żeton na drugą stronę i mamy taki dymiący samolot, bądź też spudłować. I w momencie, gdy wszystkie samoloty niemieckie strzelą, wtedy myśliwce przelatują nad celem na drugą stronę. Bombowce strzelają zawsze tylko jedną kostką i mogą maksymalnie tylko uszkodzić nam samolot. Gdy to gracz wykona, wtedy przechodzi do następnej fazy, czyli do poruszenia swoich bombowców. Gracz może poruszyć bombowce maksymalnie o jedno lub dwa pola w dowolnym kierunku. Teraz przychodzi czas na stronę polską. Tutaj gracz będący stroną polską może poruszyć w kolejnej fazie swoje samoloty o jedno lub maksymalnie o dwa pola w dowolnym kierunku. I w momencie, gdy zakończy ruch, patrzy, czy będzie mógł strzelać do przeciwnika. Tu mamy taką sytuację, która nam wynikła z poprzedniej akcji przeciwnika. Samolot polski nie musi się ruszać, więc maksymalnie może strzelać dwoma kośćmi. Jeżeli poruszy się o jedno pole, traci jedną kostkę, jeżeli poruszy się o dwa, to w ogóle nie może strzelać. No i tutaj również w zależności jaki wynik wypadnie, taki mamy efekt. Możemy trafić, spudłować, bądź też uszkodzić samolot. I samoloty polskie nadrabiają tym, że są bardziej zwrotne i mogą po strzale w dowolnym kierunku przelecieć nad celem. Również gracz polski może strzelić artylerią w momencie, gdy jeżeli jakiś samolot niemiecki znajdzie się w strefie zasięgu artylerii. To mamy tutaj na dole. Jeżeli samolot znajdzie się w strefie tej pomarańczowej, to gracz polski rzuca jedną kostką i też w zależności co wypadnie, mamy efekt. Tutaj w takiej czerwonej strefie rzucamy już dwoma kośćmi, a jeżeli samolot znajdzie się już na Warszawie, rzucamy aż trzema. I która kończy się, przesuwamy strzałkę tutaj wyznaczając nam tury i paliwo bombowców i przechodzimy do kolejnej tury. Jak widzicie, na planszy mamy takie żetony chmur. Te chmury będą nam bardzo przydatne, bo gracz, który wejdzie w te chmury, będzie niewidoczny dla innych graczy i nie będzie celem. Jak również gracz, który jest w chmurach, niestety nie będzie mógł również strzelać do przeciwnika, dopiero jak wyleci, może być atakowany i może atakować.
Strona polska ma taki jeden dodatkowy element, jak lotniska. Ma trzy lotniska, na których może się naprawiać. Czyli gracz będący stroną polską może w fazie poruszania swoich myśliwców wrócić do któregoś z lotniska, następnie przykryć ten żeton takim żetonem maskującym i wtedy ten samolot staje się niewidoczny dla przeciwnika, nie może być celem. I w następnej rundzie żeton maskujący zdejmujemy, a samolot został naprawiony i już może być atakowany i może atakować. Czyli wznosić się w powietrze. I gracze tak grają maksymalnie 8 tur. Jeżeli po 8 turze bombowce nie dolecą do Warszawy, strona polska wygrywa. Strona polska również może wygrać, jeżeli wyeliminuje bombowce, lub wygrywa strona niemiecka, gdy któryś z bombowców dotrze na Warszawę. Ok, zobaczyliście zasadę gry, mam nadzieję, że Wam je przybliżyłem i moją opinię zacznę od wykonania. Wykonanie tutaj gry naprawdę jest bardzo dobre, ciężko się do czegoś przyczepić. Mamy bardzo solidne pudełko z bardzo fajną grafiką. W środku mamy bardzo dobre elementy, bardzo dobrze wykonane, grubą planszę. Te żetony również są wykonane bardzo dobrze. Mamy trzy drewniane kostki do rzucania, są bardzo fajne w dotyku. No i te kosteczki zaznaczania strzałów, one są bardzo, bardzo przydatne w grze. Mamy również instrukcję, ona na początku może zrobić duże wrażenie, bo jest gruba, ale jest to spowodowane tym, że to jest wersja dwujęzykowa, polska i angielska. I tam jest dość sporo materiałów historycznych. Sama instrukcja to zajmuje może z 5-6 stron, no może więcej tam, ale nie dużo, dużo jest przykładów, grafik, także raz przeczytam instrukcję, możemy spokojnie zasiąść do rozgrywki, a te materiały historyczne warto, warto przeczytać, dużo fajnych rzeczy się dowiemy. Sama rozgrywka jest bardzo fajna, ciekawa, emocjonująca, zwłaszcza pod koniec gry. Wtedy już strona niemiecka mocno napiera, żeby zdobyć tę Warszawę, żeby zbombardować tę Warszawę. Nawet jeżeli strona polska dość ofensywnie gra, to jednak strona niemiecka ma ten ograniczony czas i to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo to ograniczenie czasu, bo to powoduje, że gracze, zwłaszcza strona niemiecka, będzie cały czas napierała, żeby zdobyć tę Warszawę. Podoba mi się również tutaj mechanika strzału. Po strzale samoloty przelatują na drugą stronę celu, na te niemieckie, i to powoduje, że strona polska może wprowadzić ten myśliwiec w zasadzkę i po prostu, żeby samolot przeleciał na drugą stronę i może od razu nadziać się na nasz myśliwiec i ten myśliwiec polski może zaatakować z całą mocą. Tutaj fajnie zbalansowano te myśliwce. Strona niemiecka ma mocniejsze myśliwce, mają większą siłę rażenia, ale są mniej zwrotne, zaś polskie nadrabiają tą zwrotnością i po strzale mogą przejść w dowolnym kierunku nad celem. Podoba mi się w grze również zastosowane te chmury, które są w każdej rozgrywce rozmieszczane przez graczy w innym miejscu, co powoduje, że ta gra będzie za każdym razem inna. I te chmury są bardzo fajne, bo gracz może wlecieć w te chmury, schować się na chwilę, przeczekać, obadać sytuację, wylecieć i zaatakować przeciwnika, także to jest bardzo, bardzo fajne urozmaicenie. Artyleria również bardzo dobrze się to spisuje. Powoduje to, że strona niemiecka musi bardziej się postarać, żeby wlecieć na tę żeton Warszawy, żeby zbombardować tą Warszawę. Także tutaj naprawdę gra dostarcza mnóstwo, mnóstwo emocji, zwłaszcza już pod koniec gry. Wtedy naprawdę już strona niemiecka robi co może i dzieje się dużo na planszy. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajna gra dla dwóch osób, przede wszystkim bardzo szybka. Zagramy w nią maks 30 minut, ale to jest naprawdę już taka górna granica. Możemy szybciej skończyć, możemy skończyć po 20 minutach i spokojnie możemy zagrać mecz i rewanż, tak jak nam mówi instrukcja, w niecałą godzinkę. Także gra może być takim przerywnikiem albo głównym daniem wieczoru. Jak dla mnie sympatyczna, fajna gra, wojenna i na pewno spodoba się graczom, którzy właśnie lubią gry wojenne i osoby, które grały w 303 i tamta gra mi się podobała, to naprawdę 111 spodoba się i jeszcze im bardziej. Jak dla mnie gra dostaje 4 z plusem na 5, także grę polecam. Teraz to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Board Games TV, na nasz profil na Facebooku. No i oczywiście odwiedzajcie naszą stronę Board Games TV. Cześć i do zobaczenia.